Znajdź alfabetycznie auta markami, na przykład A Audi, B BMW, C Corvette i tak dalej. No dobra.
To zaczynam i próbuję dzisiaj znaleźć pierwsze 5 liter A, B, C, D oraz E. I łatwo można było się domyślić, że znalezienie tych pierwszych trzech będzie naprawdę proste. Szybko znalazłem Audi, czyli A, dosłownie kawałek obok stało BMW, czyli B i za kilkanaście metrów mamy Citroena, czyli C. No i teraz zaczyna się zabawa. I myślałem, że najłatwiej będzie znaleźć auto typu jakaś Dacia, czy może Dodge, ale okazało się inaczej. I ciekawe, czy wy już wiecie, jaka jest jeszcze jedna marka samochodu, która zaczyna się na literę D i szczerze, ja się trochę zdziwiłem, przebiegając obok. I w tym przypadku było to Daewoo. No i najtrudniejsze zostało na sam koniec, czyli próbuję znaleźć auto, które zaczyna się na literę E. Dlatego teraz musisz zostawić O jak obserwację, F jak follow i może akurat mi się uda. I teraz mam tak naprawdę dwie opcje i to bardzo skrajne. Albo znajdę samochód sportowy od na przykład Elemental Cars, albo samochód od Eagle, na przykład Eagle Vision, który już jest naprawdę stary i go nawet nie produkują. Jestem też ciekawy, jakie wy macie następne challenge tego właśnie typu, jak znalezienie aut alfabetycznie, czy na przykład znalezienie emotek. I pamiętam, że kiedyś ktoś zostawił też komentarz, żeby znaleźć auto z blokadą na kole i akurat podczas tego biegu też po drodze znalazłem właśnie takie. Po około 100 metrach było takie limonkowe Porsche, no ale to jest oczywiście literka P. Później trafiło się takie auto, no ale to jest akurat literka L. Jakiś kilometr dalej trafiło się R. I koniec końców na blokach znalazłem coś takiego i dajcie mi znać, czy to zaliczacie.
Ten Elvis to jest chyba najbliżej do E, co znajdę. Pozdrawiam.